Dobry wieczór. Witaj, piękna i błogosławiona, w dniu piątym naszej pielgrzymki serca w objęciach miłości. Dzisiejszy dzień zatytułowany jest Naucz się przyjmować dobro. I to jest taki nasz końcowy etap powrotu do ciszy, ponieważ te cztery tygodnie tego naszego procesu, każdy jest o czymś innym. I ten pierwszy tydzień to jest właśnie powrót do ciszy. Dzisiejszy dzień jest takim dniem, który kobiety kochają, ale jednocześnie się boją, bo większość z nich, większość z nas yy, umie dawać, ale przyjmować to już, moje drogie, inna historia. Więc na początek zapalmy sobie nasze światełko. A u ciebie już się pali? No więc, kochana moja, błogosławiona, piękna, <clears throat> dziś nauczysz się najtrudniejszego. Nauczysz się, jak to jest pozwalać sobie na dobro, takie, które nie kosztuje bólu, wysiłku ani zasługi. Bo przez lata byłaś uczona, że na dobro trzeba pracować. Trzeba udowodnić, że zasługujesz na to dobro. Że trzeba być silną, niezastąpioną, dzielną. I dziś, dzisiejszy dzień to jest taki dzień, w którym zatrzymujemy takie myślenie. Na nic nie będziemy zasługiwać. Bo jeśli kobieta nie umie przyjmować, to jej serce nigdy nie napełni się tak, żeby mogła dawać z obfitości, a nie z wyczerpania. Bo niestety my tak dajemy. Dajesz, dajesz, a jak nie otrzymujesz, to jeszcze więcej dajesz. I wszyscy na tym zyskują, a ty robisz się coraz bardziej pusta. A z pustego to, jak wiadomo, i Salomon nie naleje, tak dawno było mówione, nie? I, i jakby to jest niezmienne, no to się nie zmienia. Więc najpierw potrzebujesz napełnić siebie tym dobrem, żebyś mogła to dobro dawać innym.
<clears throat> Po dzisiejszej praktyce możesz poczuć otwierające się serce jeszcze bardziej niż po tamtych. Możesz poczuć więcej ciepła w ciele. Możesz poczuć przyjemne mrowienie w klatce piersiowej albo taką miękkość, która daje bezpieczeństwo. Bo dzisiaj, moja piękna i błogosławiona, zrobisz krok, który odmieni całe twoje życie. Otworzysz drzwi, żeby to dobro mogło wejść. Hmm? Nie wiem, jak się czujesz z tym. Czy jesteś gotowa na to dobro? Mam, na, mam, no nie chcę mówić nadzieję, mocno wierzę w to, że jesteś gotowa na dobro. Bo tak naprawdę od lat już na nie czekałaś. I pozwól, że najpierw sobie włączę muzyczkę, która nam będzie towarzyszyć. Spokojną, dobrą. Kochana, cytatem na dzisiejszy dzień, albo raczej takim słowem dnia jest słowo jestem godna przyjmować dobro. Cytat biblijny, na który dzisiaj, yy, który dzisiaj wybrałam, to jest z Psalmu osiemdziesiątego pierwszego, werset jedenasty. Oczywiście parafrazuję je jakby swoimi słowami. Otwórz swe usta, a napełnię je. Czyli pozwól, a ja ci dam. To mówi do nas Bóg. Ty nie musisz swoimi siłami nic zrobić. Ty tylko otwórz usta. A cytatem, który tak, takim motywacyjnym, który to rozwinie wszystko, mm, brzmi tak. Dobro nie przychodzi wtedy, kiedy jesteś gotowa. Ono przychodzi wtedy, kiedy wreszcie przestajesz je odpychać. Ja mam sporo doświadczeń osobistych związanych z dobrem, albo raczej z tym, jak uczyłam się przyjmować to dobro. Ci, którzy mnie znają, ci, którzy byli osobą, którą posłużył się Pan Bóg w moją stronę, wiedzą, o czym mówię. A jest tu kilka takich osób, które to oglądają, bo ja też byłam taka jak ty. Ja zawsze dawałam, dawałam, rzucałam wszystko, żeby nieść to dobro dla innych.
Ale jakby, no wiadomo, że coś tam otrzymywałam, ale czy czułam się tym napełniona? Yy, czy to były jakieś wielkie rzeczy? I wiecie, to przychodzi tak partiami. Najpierw dostajesz odrobinkę dobra, tak żebyś się zdążyła przyzwyczaić do tego, że to dobro do ciebie idzie. A potem Pan Bóg robi takie rzeczy, że tego dobra jest coraz więcej w twoim życiu. Po to, żebyś się przyzwyczaiła, że ty naprawdę zasługujesz na dobro. Ale nie musisz zasługiwać, żeby je otrzymać, tylko samym swoim istnieniem jesteś godna przyjmować to dobro. No więc zapraszam Was teraz do medytacji dnia, do takiego zaproszenia dobra do naszego życia. Więc zamknij sobie oczy, popraw się na miejscu, w którym siedzisz, żeby ci było wygodnie. Weź oddech do klatki piersiowej i powoli wypuść powietrze. I jeszcze raz. I połóż sobie jedną dłoń na sercu, a drugą na brzuchu. I powiedz sobie, albo cicho, albo na głos, albo w głowie: jestem gotowa przyjąć dobro. Powtórz to jeszcze raz. Jestem gotowa przyjąć dobro. I teraz oczami wyobraźni zobacz, naprawdę zobacz, że przed tobą otwierają się drzwi, a za nimi jest światło. To światło jest ciepłe, delikatne, życzliwe. To światło nic od ciebie nie chce. Niczego nie żąda, nie sprawdza, nie ocenia. Ono po prostu chce wejść.
Dlatego w tym momencie powiedz po prostu: zapraszam Cię, dobro, do mojego życia. I oddychaj. Spokojnie oddychaj. Powiedz jeszcze raz: zapraszam Cię, dobro, do mojego życia. I pozwól, żeby to było prawdziwe. Posiedź sobie jeszcze chwilkę z zamkniętymi oczami, a ja Ci wytłumaczę, i do jakiego ćwiczenia teraz przejdziemy. To będzie ćwiczenie cielesne, taki gest przyjęcia, taki proroczy gest przyjęcia, efektem którego będzie otwarcie się Twojej klatki piersiowej, poczucie bezpieczeństwa, aktywacja nerwu błędnego i takie somatyczne pozwolenie na przyjmowanie. Możesz sobie albo zostać zamkniętymi oczami, albo dalej patrzeć oczami wyobraźni w to światło. Tylko otwórz ramiona na boki, tak jakbyś zapraszała kogoś do objęcia, jakbyś kogoś chciała objąć. Zrób to teraz. I z tymi otwartymi ramionami weź sobie oddech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech, ale tym razem na wydechu powoli zamknij ramiona tak, żeby objąć samą siebie. I zrób tak trzy razy. Możesz w tych objęciach pobyć przez chwilę. Nie rób tego tak mechanicznie, że raz, drugi, trzeci, tylko kompletnie na spokojnie. Jak już się tak obejmiesz, to możesz się nawet lekko pokołysać, otulić tym dobrem. Poczuj to i pobądź w tym przez chwilkę.
Hmm, jak się czujesz? Kiedy ostatnio ktoś cię obejmował, co? I w tym otuleniu przejdziemy do praktyki duchowej, do, do takiej modlitwy przyjmowania. Jeżeli chcesz, możesz zostać w tym otuleniu samej siebie. I w głowie albo na głos powtarzaj za mną. Panie, daj mi odwagę przyjąć dobro, które mi przygotowałeś. Naucz moje serce otwierać się na miłość. Bez lęku, bez wstydu, bez zasługiwania. Niech dobro płynie do mnie tak, jak Ty chcesz. Obficie i łagodnie. Amen. I teraz prawie niezauważalnie możesz dalej zostać z zamkniętymi oczami albo możesz sobie je otworzyć. I prawie niezauważalnie przechodzimy do pytań z Twojego dziennika mocy. Oczywiście czuj, a nie oceniaj to, co Ci przychodzi do głowy. Pytanie pierwsze. Co najtrudniej jest mi przyjmować od innych i od Boga? Hmm, ty już wiesz. Pytanie drugie. Czy potrafię dawać dobro sama sobie?
Pytanie trzecie. Jak czuje się moje ciało, gdy mówię, jestem godna dobra? Obserwuj, nie oceniaj. Czy któreś miejsca ci się spinają? A może czujesz ciepło w klatce piersiowej? A może czujesz motylki w brzuchu? Co czujesz? Jestem godna dobra. <clears throat> I pytanie czwarte, ostatnie do dziennika mocy. Jak wyglądałoby moje życie, gdybym przyjmowała tyle dobra, ile dziś daję innym? Ty jedna wiesz, ile dajesz. I ty jedna wiesz, ile przyjmujesz. Dobrze. Przechodzimy do ostatniego etapu, czyli takiego naszego mini rytuału na zakończenie. Pamiętaj, że jak skończymy to spotkanie, to zapisz sobie wszystkie odpowiedzi w swoim dzienniku mocy. Tak więc piękna i błogosławiona, połóż sobie dłonie na sercu, obydwie dzisiaj i powiedz: witaj piękna i błogosławiona. Przyjmuję dobro, które Bóg do mnie wysyła i składam sobie obietnicę, że od dziś jestem dobra sama dla siebie. O tak, Boże. Tak się dzieje. I na dzisiaj, na ten piąty dzień, to jest wszystko, co przygotowałam. Bardzo bym chciała was znowu, bym chciała was bardzo zobaczyć. Ach.
Może któraś ma jakieś takie natchnienie, żeby mi wysłać zdjęcie sprzed i po. <laughs> Albo jak teraz wygląda, to byłoby cudowne. Ale na pewno dojdzie do takiego spotkania na żywo, już ja o to zadbam. Także moja droga, piękna, błogosławiona, ponownie życzę Ci błogosławionej nocy, błogosławionego dnia, w zależności kiedy to oglądasz. To był dzień piąty, jeszcze dwa dni tego tygodnia. Każdy dzień niesie dla nas coś nowego. Każdego dnia otwieramy się coraz bardziej. Każdego dnia nasze napięcia po prostu znikają. Jak ja to mówię, prawie niezauważalnie. Mm. Dlatego życzę Ci coraz więcej swobody, coraz więcej tej wolności w Tobie. A to przyniesie Ci tylko więcej miłości, lepsze decyzje, zaczniesz słuchać swojego wewnętrznego głosu i głosu Boga w Tobie. I tego Ci życzę. Do zobaczenia jutro, w dniu szóstym.